Witam szanownych subskrybentów kanału Skydive Atmosfera. Dzisiaj w troszeczkę innych okolicznościach, nie przed komputerem, a to dlatego, że miałem możliwość popracowania ze swoimi studentami na temat, który pewnie Was też interesuje. Parę dni temu doszło do katastrofy, w której spadł jeden z samolotów z dwoma pilotami na pokładzie. Było to spowodowane przedwczesnym otwarciem spadochronu zapasowego jednego ze skoczków. Będę próbował w takim razie w pierwszym kawałku materiału zgromadzonego na lotnisku wytłumaczyć swoim studentom i również Wam, jak mogło do tego dojść, na co trzeba uwagę szczególną zwrócić, co przy okazji tej katastrofy jest istotnego dla nas skoczków, żebyśmy pilnowali bezpieczeństwa wszystkich na pokładzie. Jeżeli mamy lądowanie awaryjne samolotem, jeżeli jest sytuacja, w której pilot zdecydował się, że nie wyrzuca nas, tylko zniża i musimy wylądować, co akurat tutaj w przypadku pasa startowego, który jest betonowy i sporej ilości lądowisk zapasowych uważam za w miarę bezpieczne, to wtedy musimy przygotować się do lądowania. Zapinamy pasy, zakładamy kaski i robimy taką sylwetkę, że jedna osoba przyciąga drugą do siebie, jak na przykład bierzesz jedną ręką, przyciągasz do siebie, tak? A drugą rękę zasłaniamy i opieramy się do tyłu, pokrowcami o kolejną osobę. Spróbujcie, to będzie potem fajnie wyglądało. Tak, tak.
Trochę.
Aha. I druga ręka twarz zasłania.
Aha.
I odchylamy się do tyłu.
Ja też zasłaniam twarz.
Tak, tak, tak. Okej. Spoko. I o co chodzi? O to chodzi, że jeżeli jest sytuacja już awaryjna, to wyrzucający nie będzie miał szansy wytłumaczyć wam tego. Nie? Więc to, że ktoś tego nie tłumaczy podczas szkolenia, to jest moim zdaniem forma sabotażu. A jak słychać i widać, zdarzają się wypadki, niestety w miarę często. Wynikają one z wielu czynników, które mogą się przydarzyć na pokładzie samolotu i zachowanie jednego skoczka albo pech jednego skoczka może ponieść katastrofalne skutki dla całego składu samolotu. Nie pierwszy raz coś się dzieje takiego, że spadochron główny albo zapasowy otwiera się tuż przy wyjściu z samolotu, uszkadza usterzenie ogonowe, co powoduje w efekcie uszkodzenie samolotu, katastrofę samolotu z ludźmi lub bez ludzi na pokładzie. Ostatnio mieliśmy taki wypadek we Włoszech. Udało się skoczkom z samolotu wyskoczyć, natomiast zginęło dwóch pilotów. I teraz pytanie, jak do tego mogło dojść? Tutaj będzie istotna bardzo kwestia tego, jak sami zachowujecie się na pokładzie samolotu. Czyli są pewne zasady, pewne reguły, które są niezwykle istotne dla przeżycia. Po pierwsze, wszyscy, nie tylko uczniowie, mają sprawdzane spadochrony, w tym położenie zawleczki od zapasowego spadochronu i położenie zawleczki od głównego spadochronu. Zarówno jeden i drugi spadochron może się otworzyć w momencie, kiedy będziemy wychodzili na zewnątrz samolotu, tak?
Owszem, częściej się zdarza, że otwiera się spadochron główny w wyniku złego stanu lupa. Dzisiaj będę Wam pokazywał, jak wygląda przetarta pętla, którą trzeba wymienić. I może się zdarzyć tak, że ktoś wiercąc się na ziemi będzie sobie tą przesuwał zawleczkę, aż w momencie dojdzie, ona wypadnie. Może być ta pętla zbyt luźna, ona może być zbyt ciasna. Jeżeli jest zbyt luźna, zawleczka wypadnie. Jeżeli jest zbyt ciasna, pęknie, kiedy się naprężenia robią, kiedy ten pokrowiec się napręża na waszych plecach. Oczywiście pęknięty lub to już jest coś, co się jakoś przesmknęło przez linię sprawdzenia, bo to powinno być sprawdzone na ziemi, zanim wyskoczycie, to powinno też być sprawdzone w samolocie. Położenie pilocika. Jesteście w stanie, szurając tyłkiem albo przy poławce, powysuwać sobie częściowo ten pilocik i on potem jest tak wystawiony, że wystarczy uderzenie powietrza na zewnątrz, żeby się wysunął i się rozpocznie proces otwarcia spadochronu. W tym jednak wypadku, który się wydarzył we Włoszech, nastąpiło otwarcie zapasowego spadochronu. Jak mogło do tego dojść? Najprawdopodobniejszą moim zdaniem przyczyną było to, że pętla zamykająca zapasowy spadochron była zbyt luźna. A jeżeli była zbyt luźna, to ta zawleczka chodziła bardzo lekko w całym tym systemie. Jeżeli do tego doszło, tak w tym zestawie, który nie jest przygotowany do skoków freefly, że klapka od zapasowego spadochronu nie ma dodatkowych wyłogów zabezpieczających, albo została nieprawidłowo zapięta, kiedy to sobie lata, to kiedy z tym spadochronem na plecach podchodzimy do krawędzi drzwi, to możemy w jakiś sposób uderzyć o krawędź drzwi i to też spowoduje wypchnięcie zawleczki i powoduje to, że to wszystko się nam pootwiera. Czasami też jest tak, że luźna pętla powoduje, że kiedy się cały sprzęt rusza, to zobaczcie, co się dzieje z tym wszystkim. Nie? To nie jest zrobione ze stali, to się wszystko przesuwa. W niektórych pokrowcach jest tak, że kilka takich ruchów na plecach i ona się wysuwa, wysuwa, wysuwa. Codziennie ta zawleczka powinna być sprawdzona. I wy tylko się będziecie uczyli, to będziecie robili. Ale nawykiem skoczków powinno być też to, że na linii sprawdzenia, tak jak się przychodzi w gotowości do skoku, powinni być wszyscy sprawdzeni, jeżeli chodzi o stan tych zawleczek. Nie wiem, ile jeszcze musi nastąpić wypadków, katastrof, w których będą ginęli ludzie, aż wreszcie sobie poukładają to i zaczną do tego podchodzić bardziej, bardziej zdrowo. Jeżeli pętla jest za długa, oddajemy sprzęt do mechanika układacza, on tą pętlę skraca, tak żeby było na tyle duże napięcie tutaj, żeby ta zawleczka sama się nie przemieszczała. Więc to mogło być to. Tam nie, oczywiście mogło być jeszcze kilka innych przyczyn. Być może było to, co było związane z niedawnym skandalem dotyczącym elementów przecinaków, które są zamontowane w środku. Automat Vigil miał problem z przecinakami i ostra krawędź przecinaka nadcinała pętlę zamykającą spadochron zapasowy. Być może to było to. Na razie jeszcze nie dowiedziałem się, jaki to był pokrowiec zaangażowany w to, jaki to był automat zaangażowany. Wiadomo, że uchwyty do odczepiania i uchwyty od zapasowego były na swoim miejscu, kiedy skoczek wylądował. To znaczy, że nikt przypadkiem mu nie wyciągnął tego uchwytu. To też dobrze to wiedzieć, nie? A co resztę zobaczymy. Jeszcze wam potem pokażę, w jaki sposób można wysunąć zawleczkę o coś niezabezpieczoną, kiedy jest zbyt długa pętla zamykająca.
Co najbardziej istotne, stan naszego sprzętu, świadomość tego, co o tym sprzęcie wiemy, świadomość stanu technicznego, obserwacja tego, co jest na plecach innych skoczków, dopiero zaczyna mieć to jakieś działanie, kiedy wszyscy zaczynają to rozumieć. Co z tego, że macie na pokładzie samolotu 7 osób, na 15 osób 14 ma wspaniałe spadochrony, jest wszystko bezpieczne, a 15 wchodzi z jakimś sierciuchem, który ma zupełnie wszystko poprzecierane, poniszczone, niesprawdzone i temu gościowi właśnie się otwiera spadochron i uderza w usterzenie ogonowe. W tym wypadku, który miał katastrofalne skutki, niefortunnie otworzył się spadochron zapasowy w ten sposób, że gościu uderzył i zatrzymał się na tym stateczniku, który po jakimś czasie się oderwał, co akurat jemu pozwoliło na bezpieczne wypełnienie zapasowego spadochronu. Na szczęście, bo był nieprzytomny, w związku z tym nic by tam mu nie pomogło. Po prostu spadochron zaczął się napełniać, wyrwało go, uderzył statecznik i gdyby się nie odczepił od tego statecznika, to pewnie i on by z tym samolotem runął. Natomiast na pokładzie zostało dwóch pilotów, jeden doświadczony, który drugiego przyuczał do wyrzutów skoczków. Jeszcze nie wiem, czy mieli spadochrony, czy nie mieli spadochronów, ale po oderwaniu ogona samolot wpada w bardzo szybkie obroty i siła środkowa czasami nie pozwala na podniesienie się i wyjście z samolotu, więc być może nawet jeżeli mieli spadochrony ratunkowe, to nie mieli jak ich użyć.
On stracił przytomność pod wpływem uderzenia, czy...
W wyniku uderzenia. I dopiero kiedy wylądował nieprzytomny na tym spadochronie, co świadczyłoby, że najprawdopodobniej był to duży spadochron, bo przy lądowaniu też nie odniósł żadnych problemów. Po wylądowaniu odzyskał świadomość, okazało się, że wykręcił się tylko jakimiś siniakami, zadrapaniami, nic poważnego się mu nie stało. Nie? Tylko że dwóch pilotów niestety, i to tam lubianych na tej strefie, dwóch pilotów się zmieniło planszę, już ich nie ma z nami. Nie? Także o tym wszystkim myślimy. To nie jest wiedza, która jest przygotowana dla super doświadczonych skoczków i o tym mają wiedzieć jumpmasterzy i o tym mają wiedzieć instruktorzy. Każdy z Was od samego początku, od pierwszego skoku jest odpowiedzialny za swoje życie. Jeżeli widzicie rzeczy, które Wam zagrażają, to nie jest tak, że musicie zdobyć jakiś dokument, glejt, żebyście mogli się upomnieć o swoje prawa. Nie? Jeżeli ktoś robi coś głupiego, to trzeba mu na to zwrócić uwagę. I tutaj dobrze jest na początku, kiedy daje się Wam troszkę więcej informacji, pokazuje się Wam też pewne współzależności, żebyście zdali sobie sprawę, że skok spadochronowy nie zaczyna się wtedy, kiedy już stoimy na progu tego samolotu na wysokości pułapu do zrzutu. On zaczyna się w momencie, kiedy w głowie zapadła decyzja o wykonaniu skoku, bo dopiero wtedy rozpoczyna się cały ciąg, cały łańcuch zdarzeń, tak jak ocena pogody, tak jak ocena tego, co się dzieje, z kim będziecie latali, przygotowanie sprzętu, sprawdzenie sprzętu. To wszystko są rzeczy, które trzeba robić i dopiero potem ubranie się w ten sprzęt, kolejne sprawdzenie, poproszenie kogoś, żeby sprawdził wam zawleczki.
Niestety, ale zauważam, że skoczkowie to zupełnie ignorują. Sprawdzani są tylko uczniowie, a potem jak ktoś już skończy szkolenie AFF i poskacze albo już nie daj Bóg ma licencję, to jak ma licencję, to już się nikim nie interesuje. I wtedy trzeba się samemu sobą zainteresować, sprawdzić sobie sprzęt, wszystko zanim założymy na plecy, to Wam też wytłumaczę podczas szkolenia i potem podejść do kogoś, poprosić o sprawdzenie. Jeżeli jesteście w grupie, to uczycie się wzajemnie razem to robić i możecie zaproponować komuś, czy chce, żeby sprawdzić, nie? Nie boimy się sprawdzania sprzętu, bo to może w pewnym momencie uratować nam życie. Dobrze, to by było na tyle, jeżeli chodzi o wypadek, a teraz wracając dalej, co robimy, kiedy się dzieją jakieś sytuacje niebezpieczne.